Hej, dziś przed wami kolejny odcinek z wyzwaniami. Zostańcie do końca, bo na końcu filmu będzie konkurs, gdzie do wygrania będą takie słuchawki. Masz może puder przy sobie? Bo kurde się rozmazałem trochę, a nie mogę się na mieście tak pokazać. A szminkę? Albo korektor jakiejś kosmetyki? Ja już bez kosmetyków wychodzisz? Do rzęs chociaż tusz.
Ja zrozumiałam, nie.
Jakiś fluid chociaż albo szminkę.
Nie ma, my nie używamy, my się nie malujemy.
No tak, widzę właśnie. A to co to?
No, naturalnie.
Piach nałożyłaś sobie? Taki?
Zawiało.
O, to może być. Ja tylko tak szybko sobie... No. O, dziękuję, czekaj. No i co, lepiej?
No tak.
To jeszcze tutaj na czole sobie zrobię, nie?
No może.
Ładnie teraz? To na usta jest, czekaj, użyję tak.
Na tydzień.
Lepiej?
Lepiej.
Lepiej wyglądam teraz?
Tak. Ale chcę widzieć, jak się tym malujesz, okej?
Może... No dobra. Bo ja tak niewyjściowo dzisiaj wyglądam. O, tutaj eyelinerem.
Zawsze dobrze.
Dobra. No. O, teraz będę ładnie wyglądał. Sobie też tu poprawię przy okazji. Też chcesz tutaj trochę? Dobra, to tobie też. O.
Jemu już wystarczy tapety na dziś.
O, jeszcze sobie rzęsy tylko szybko tak podkręcę. O, i drugie. Lepiej?
Całowo, mordo.
Dobrze?
Pięknie.
Dobra.
Wszystkie laski twoje.
Hej, czy mogę zrobić zdjęcie nóg twojej dziewczyny?
No spoko, zrób.
Tylko nogi. Kolana mogą być albo stopy. A twojej dziewczyny? Tak? O, no to dobra. Spoko, bo to mi obojętnie, czy damskie, czy męskie, nie? Nie oboje jarają, no to pokaż. Ty masz te fajne, seksowne. Dobra, to ja tutaj pykam. Pyk, pyk. O, super, ale nóżki, kurde.
Może.
O, to dobra, to szybko walnę. Akurat takie ładne nóżki.
A co jeśli są niewydepilowane?
Ale co wydepilowane, widzę. Dobra, czekaj, czekaj, o. A, mam foteczkę, ładne nogi. Hej, mogę zrobić zdjęcie twoich nóg do folderu? Zbieram taką kolekcję, robię. No, fajne nogi macie. Mogę zrobić tak do fab folderu?
A czego nie dziewczyn, to robicie zdjęcie?
Dziewczyny też i chłopaków. Potem się zaspokajam przy nich. Mogę?
Co?
Dobra, pyk. Jeszcze tutaj.
Що, безплатні?
No, mogę wam zapłacić, jak chcecie za to.
Za lody tajskie.
Lody?
Za loda?
No.
Za loda pokażesz mi nogi.
No.
Jesteś szalona, mówię ci. Zawsze nią byłaś, skończ już wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci. Jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci. Zawsze nią byłaś, skończ już wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci. Jesteś szalona.
A na co zbieracie?
Na orężadę.
Oj, nie wiem, czy was uratujemy. Co łaska. Dobra, i nic, żartowałem. Miłego dnia.
Nie.
Śpiewamy, żeby poprawić ludziom humor.
Tak.
Do widzenia.
Gdzie za pieniądze? Za darmo my to robimy. Dzień 12.
Gruźlica, stan zaawansowany.
Nadal brak antidotum. Myślę, że niebawem już umrzemy. Bardzo źle się czuję, bardzo źle. Brak antidotum na nowego wirusa. Pracujemy z doktorem Basenem. Ja chyba będę żygał zaraz. Żygał będę krwią.
To jest gruźlica.
O Jezu, chyba zaraz umrę od tego. Niesamowicie zaraźliwa jest ta choroba, niesamowicie zaraźliwa.
O Jezus! Nie mogę złapać oddechu.
Wiesz, bo cię wepchnie.
Skaczę pod ten.
Jeśli chcecie wygrać takie bezprzewodowe słuchawki od firmy Sudio, musicie polubić mojego fanpage'a oraz udostępnić post konkursowy. Wszelkie zasady, co macie zrobić, aby wygrać, będziecie mieli napisane na moim Facebooku. A dodatkowo, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco z filmami oraz wbij na fanpage'a, Instagrama i Snapchata, bo tam dodaję dodatkowe sceny, które nie weszły do głównego kanału oraz zapowiedzi nowych filmów. Do zobaczenia niebawem! Cześć!